Za kilka godzin Jacek Murański będzie wyjaśniony przez sutenera. Ludzie się dziwią, skąd on bierze taką odporność na te ciosy. Tyle zbiera. Ja wam chcę to wyjaśnić. Podobno przyjął trzecią dawkę wzmacniacza. <laughs> Dlatego tak się dziwnie zachowuje. To trudny człowiek o niskiej wibracji. <laughs> Życzymy mu przegranej czy wygranej. No, <laughs> ja mu życzę zdrowia. <laughs> Bo rozumu to on nie ma. No, jest oczytany. <laughs> O tak, jest oczytany. Nawet podobno miał spotkanie astralne z Katarzyną Wielką, carycą rosyjską. <laughs> Też się zdarza, proszę Państwa. To można w to jeszcze uwierzyć. W jego przypadku, no u niego nie ma przypadków. <laughs> On zawsze ma rację. Nara, czekam na tą walkę. Nara.